Siemano widzowie, widzimy się po raz kolejny, jak widzicie. Tu już sobie zamówiłem kilka rzeczy, bo mam z tej walentynowej wyprzedaży dostałem hajsika. Więc teraz kupujemy jeszcze to. Patrzcie, jak sobie idziemy, widzowie. Chcemy kupić dużo, dużo, dużo wszystkiego. Bardzo dużo. 209, jeszcze nas stać. Pyk, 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 pyk. Uuu, 290 już nas nie stać. Ło, kurczę, widzowie, ile my tego kupiliśmy? 257, ciągle nas nie stać. Co to jest? Von Brachtem. Aha, chleb, dobra. Ja cię, widzowie, widzieliście, ile my kupiliśmy? A chcieliśmy kupić tylko tyle, żeby nam starczyło na tych. A to pięknie mamy reklamę. Ja cię kiciak. Pik, pik, pik. I teraz to odbierze. I zobaczycie, co się odwali. No i ma na to i na to. Nie będę w to grał, bo nie chcę. No. Teraz to mi się podoba. Widzowie, to mi się podoba. Nie, mordyczki. Czekamy, aż nam przyjdą dostawy. O, ho, ho, ho. Spadła mi przed nosem. Jak widzieliście sami, widzowie. Tutaj mamy półkę walentynkową. Tutaj sobie dajemy wszystkie truskawy. Idziemy wyrzucić kartoniks. Ale leci coś? Bo ja czekam. Wait, co? A! Patrzcie, co przypadkowo zrobiłem. Otworzyłem mój sklep. Dobrze, że tylko tyle bierzesz. O nie, ty też? Już się boję. 4. No dobra, samo 4. Oby mało. Dobra. Denerwuje mnie to. Przypadkowo musiałem otworzyć sklep. A się wkurzyłem. A się wkurzyłem. Idę pograć w basketball. W każdym odcinku prawie to robię w oczekiwaniu na towar X. Mogę już następny dzień robić. Wiecie, widzowie, zaraz go zrobię. Pik. Nie, jak blisko.
Pyk. Nie. Dobra, jesteśmy na minusie 199, ale to przez zakupy. Wiecie, jak to tam, widzowie. O, mamy kolejne. Mamy dzień 30. Dobra, ale to, że otworzyłem ten sklep, nie zużyło mi za dużo, bo tylko 3 truskawki. A widzicie, zarobiłem sobie i tak 10 zł, a tutaj sobie daję to. Zdążę wyrzucić, zdążę wyrzucić. Nie zdążyłem. Kurde, mnie takie rzeczy denerwują. Poza tym, czemu on czeka? Dobra, nie rozumiem. Mnie to tak irytuje. Irytują mnie niektóre gry. Głupie są. No, mogę to wyłączyć. Nie chcę w to grać. No. Kurczę. Halo. To będę grał w koszykówkę, aż mi... Pę. A spróbujmy podskoczyć i rzucić. Ty, to może ma jakiś sens. Podskoczyłem i nie rzuciłem. Ale coś mi nie wyszło. Kolejne coś mi przyszło. No dobra. To jak mi przyszło, nie będę czekał. Co to mamy? A, te. Ile tego jest w pudełku? Dużo. Mam nadzieję, że mi się na półkę zmieści. No ale na pewno się zmieści, bo to jest na pewno... Tak, no właśnie, to jest tak projektowane. Do 5 zł jest za 0 piorunków, więc robimy 5 zł. Kurde. Pyk, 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 pyk. Mamy. Tylko tyle tego? What? Na pewno to jest puste? Nie no, no to jest puste, widzę to. A no właśnie. Czy ja tu sobie mogę to zobaczyć, ile tego jest? 0. Kurczę. Mało tego było, nie?
Magazyn mam pusty, jedynie to. Ale to mnie tak wkurzyło, widzowie, bo to jest takie, że półki nam robi walentynkowe. I ja o tym nie doczytałem. I kurczaki se zrobiłem przypadkowo wszystkie walentynkowe półki. Co mi się nie spodobało. No ale dobra. Tutaj sobie położyłem, ale i tak ciągle źle. Zaś o tych pizzach. Ajajaj. O, mogę kliknąć. Dobra, nie wiedziałem. Ja cię solę. Nie was, widzowie, tylko o tą grę. Kurczę, jak ja się... Idealnie. Bo kupiłem sobie taki naroż. O, jeszcze coś, tak, bo zamawiałem. O, tu będą te pianki jakby. One miały iść tutaj. 4. 4. Halo, chce pani wejść do sklepu? A, zapomniałem, jest zamknięty. Ej, a da się coś zrobić z tym koszem? Ty, nie da się. Aha, dobra, śmiesznie. No i widzowie, w następnym odcinku to bardziej wyposażę ten sklep, a ten już będę, jak widzicie, kończył. No i widzimy się w następnym filmie. Na razie.